Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać wymianę ogranicznika drzwi w Peugeocie 206. Dlaczego wymieniam ogranicznik drzwi? Drzwi zwyczajnie przy otwieraniu strzelały. Ogranicznik był zużyty, miał luz tutaj na tym malutkim sworzniu i przy otwieraniu po prostu wydawało to trzask. Sam ogranicznik nie jest drogi, raptem paręnaście złotych. Pokażę Wam co prawda montaż jego od drugiej strony i potem jak założyć boczek drzwi. Także zapraszam na filmik. Jak widzicie, ogranicznik mam już zdjęty. Teraz pokażę Wam, jak go zamontować. Z przodu widać dwie wystające śruby na kluczyk dziesiątkę. Drzwi musimy najpierw odkręcić o tutaj tak jakby od mocowania, żeby otworzyły się nam pod szerszy kąt. I wtedy odkręcamy te dwie śrubki na kluczyk dziesiątkę. Żeby zamontować ogranicznik, musimy rękę wsadzić tak tam do góry. Ja mam latarki, nie widać, ale pokażę Wam to tak, jak mniej więcej to wychodzi. Jedną ręką będzie trudno, ale spróbuję. I on tutaj o tak wychodzi. Teraz musimy go tylko... Muszą nam wyjść te dwie śrubki, nie będzie widać, czy będzie. Spróbuję jakoś tak podejrzeć. O. Jedna jak widać jest. A drugą trzeba sobie trochę pomóc. Wyłączę na chwilę. Musiałem sobie pomóc drugą ręką, a teraz pokażę Wam, jak to wygląda po zamocowaniu. Jak widać, wystają śruby. Załapujemy teraz dwie nakrętki na kluczyk dziesiątkę. Tutaj jest na Torxa. Za chwilę Wam to pokażę.
No. Nakrętki mam już złapane. Tak to wygląda. Bierzemy tylko kluczyk. A najlepiej krótki z grzechotką. I dokręcamy. Także tak to wygląda. Najpierw jedną. Nie będę Wam tego całego procesu pokazywał. Każdy wie, jak przykręcić. Pokażę Wam po przykręceniu i potem pokażę Wam, jak zamocować boczek. Co ciekawe, w moim egzemplarzu są elektrycznie sterowane szyby, ale jest też wyprowadzona kostka do elektrycznego sterowania lusterek, także wystarczyłoby tylko kupić lusterka sterowane elektrycznie. U mnie są manualne. Podpiąć kostkę, kupić przełącznik do sterowania lusterek i mamy bogatszą wersję jeszcze. Ot taka ciekawostka. Nowy ogranicznik na swoim miejscu. Drzwi zamykają się bez najmniejszego hałasu. Otwierają się, pyk. Pierwszy stopień, drugi stopień. To ciekawostka, tak z góry mogę, nie wiem, czy będzie widać. Pokażę Wam, jak ogranicznik pracuje. Nie wiem, czy to będzie widać na wideo, ale w tym miejscu jakie jest mocne obciążenie. Aż delikatnie odchodzi, pomimo że jest mocno przykręcony. Takie ciężkie życie mają nasze ograniczniki. Dobra, a teraz montaż tapicerki. Do założenia ogranicznika tutaj odchyliłem tylko kawałek tej maty oryginalnej. Co ciekawe, nikt tu jeszcze wcześniej nie zaglądał. Także przyczepię to tak, jak jest. To jest mój boczek drzwi. O, tu jeszcze stary ogranicznik. O, taki luz miał na tym takim kołeczku tutaj. Dlatego przy otwieraniu to tak strzelało. Ogranicznik oczywiście nowy też przesmarowałem. Miałem smar w sprayu, może być obojętnie jaki, zwykły towot. Byle byłoby to nasmarowane.
Teraz tak, co do ilości śrub, jakie musimy odkręcić przy zdejmowaniu boczka. Śrubka numer 1 przy lusterku, druga troszeczkę niżej, z lewej strony. Podniosę boczek, od spodu żadnej śrubki nie było. Trzecia śrubka tutaj w uchwycie do zamykania drzwi, a czwarta śrubka jest tutaj ze szczytu. Co ciekawe, musimy jeszcze ściągnąć plasticzek, który jest tutaj osłonką przy klamce do otwierania. Nie wiem, czy tak jedną ręką mi się uda. No, ja spróbuję. Przekładamy tutaj przez pędzel. Tutaj uwaga na mocowanie. I teraz trzeba to dopasować. Jedną ręką będzie ciężko, także pokażę Wam po zamocowaniu. Teraz tak, śrubki są 4. 3 z takim gwintem do drewna, czwarta z takim gwintem drobnym. I z tym drobnym gwintem śrubka przychodzi o tutaj ze szczytu drzwi. Wszystkie do takiego małego torksa są. Tutaj się załapuje. Ją trzeba będzie sobie drugą ręką pomóc. Także tego bo Wam nie będę pokazywał, pokażę Wam już na koniec, jak jest skręcone. Więc tak, drzwi już przykręcone, jak pokazywałem wcześniej. Śrubka numer 1, śrubka numer 2, śrubka numer 3 oraz śrubka numer 4, ta z drobnym gwintem ze szczytu drzwi. Teraz jeszcze osłona klamki. Zakładamy. Ściągamy delikatnie, delikatnie podważamy śrubokrętem dookoła, żeby nie połamać plastiku. Powinno wejść raczej bez większego problemu. O, ładnie się wcisnęło. Teraz osłona lusterka. Zabezpieczamy tutaj kable, które idą do głośniczka. Jest to na nie specjalne miejsce, jak widać. O, ładnie się schowały. Żadnego przekręcania, tylko wciskamy kołeczki. Drugą ręką dopychamy. Chodź. Trzeba coś poprawić, bo nie chcę wejść.
Trzeba by chyba zdjąć jeszcze raz i podejrzeć, gdzie on tu się musi wcisnąć. A, tu jest. Nie wiem, czy to będzie widać. Spróbuję włączyć latarkę jeszcze. No, w tym momencie się nie da. Ale tu jest takie wciśnięcie. O. Teraz weszło i operacja zakończona. Drzwi zamykają się cicho, bez trzasków. Także to by było na tyle.
Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.